Zadanie piąte. Oblicz wartość wyrażenia. Przykład A. Mamy iloraz w liczniku logarytm przy podstawie dwa z trzydziestu dwóch, w mianowniku logarytm przy podstawie dwa z pierwiastka z sześćdziesięciu czterech. Obliczmy oddzielnie wartość licznika, oddzielnie wartość mianownika. I tak, w liczniku mamy logarytm przy podstawie dwa z liczby trzydzieści dwa i to się równa pięć, bo podstawa dwa do wartości logarytmu, czyli do pięć, równa się liczba logarytmowana, czyli trzydzieści dwa. A więc w liczniku możemy zapisać pięć. Mianownik, logarytm przy podstawie dwa z liczby pierwiastek sześćdziesiąt cztery równa się. Możemy inaczej zapisać, że to jest logarytm przy podstawie dwa, pierwiastek wyciągamy, czyli otrzymujemy osiem, czyli liczymy logarytm przy podstawie dwa z ośmiu, to się równa trzy, bo dwa do trzeciej równa się osiem. Przykład B. Logarytm przy podstawie dwa z liczby sto sześćdziesiąt dwa dzielimy przez logarytm przy podstawie dwa z dwudziestu siedmiu plus logarytm przy podstawie dwa z sześciu, a to się równa logarytm przy podstawie dwa, natomiast liczbę sto sześćdziesiąt dwa rozłożymy na iloczyn osiemdziesiąt jeden razy dwa. Teraz przechodzimy do mianownika i w mianowniku tak, przepisujemy logarytm przy podstawie dwa, liczbę dwadzieścia siedem rozkładamy na iloczyn dziewięć razy trzy, dodać logarytm przy podstawie dwa, liczbę sześć rozkładamy na iloczyn dwa razy trzy i równa się. Korzystamy teraz ze stwierdzenia drugiego dotyczącego logarytmu z iloczynu. Więc rozbijamy na sumę dwóch logarytmów. Logarytm z iloczynu równa się sumie logarytmów z pierwszego czynnika plus logarytm z drugiego czynnika i otrzymujemy logarytm przy podstawie dwa z osiemdziesiąt jeden plus logarytm przy podstawie dwa z dwóch. Analogicznie w mianowniku otrzymujemy logarytm przy podstawie dwa z dziewięciu plus logarytm przy podstawie dwa z trzech, dodać logarytm przy podstawie dwa z dwóch plus logarytm przy podstawie dwa z trzech. Teraz piszemy dalej w liczniku logarytm przy podstawie dwa, natomiast osiemdziesiąt jeden zapiszemy jako trzy do czwartej. Dodać logarytm przy podstawie dwa z dwóch na podstawie twierdzenia, to wynosi jeden, czyli zapisujemy plus jeden. W mianowniku dwa razy występuje logarytm przy podstawie dwa z trzech, więc pierwszy logarytm zapiszemy może tak, logarytm przy podstawie dwa zamiast dziewięć napiszemy trzy do drugiej, dodać. Teraz logarytm przy podstawie dwa z trzech występuje dwa razy, więc zapiszemy plus dwa, logarytmy przy podstawie dwa z trzech i dodać logarytm przy podstawie dwa z dwóch daje nam jeden, czyli dodać jeden. I teraz dalej równa się. Teraz korzystamy z twierdzenia trzeciego dotyczącego logarytmu z potęgi, czyli możemy napisać zamiast logarytmu przy podstawie dwa z liczby trzy do czwartej, napiszemy, że to są cztery logarytmy przy podstawie dwa z trzech, plus jeden to przypisujemy. Teraz analogicznie w mianowniku zapiszemy zamiast logarytmu przy podstawie dwa z trzech do drugiej, napiszemy dwa logarytmy przy podstawie dwa z trzech.
Drugi wyraz przypisujemy, czyli dwa logarytmy przy podstawie dwa z trzech i jedynkę też przypisujemy, czyli plus jeden. Równa się. Teraz licznik przypisujemy bez zmian, natomiast w mianowniku można sumować, czyli mamy dwa logarytmy przy podstawie dwa z trzech i występują one dwa razy, czyli razem mamy cztery logarytmy przy podstawie dwa z trzech i plus jeden. Okazuje się, że licznik i mianownik są jednakowe, czyli wartość tego ułamka wynosi jeden. Przykład C. Logarytm przy podstawie cztery z szesnastu, a w mianowniku mamy logarytm przy podstawie dwa z szesnastu. Możemy teraz to zapisać dalej jako w liczniku logarytm przy podstawie cztery zamiast szesnaście cztery do drugiej. W mianowniku mamy logarytm przy podstawie dwa i zamiast szesnastu dwa do czwartej. Równa się. Korzystamy z twierdzenia trzeciego. W liczniku możemy napisać zatem dwa logarytmy przy podstawie cztery z czterech, a w mianowniku cztery logarytmy przy podstawie dwa z dwóch. Teraz logarytm przy podstawie cztery z czterech to jest jeden, więc w liczniku zapiszemy dwa razy jeden, a w mianowniku analogicznie będzie cztery razy jeden, bo logarytm przy podstawie dwa z dwóch daje nam jeden. Czyli otrzymujemy ułamek dwie czwarte po skróceniu jedna druga.